Wszystkim osobom, które są zainteresowane zakupem kontrolera do swojego Mavica trójki, jak najbardziej polecam ten kontroler. Jest on od R C jeden N wygodniejszy w chwycie, lepsze, precyzyjniejsze drążki posiada. Są to troszkę mocowane w inny sposób drążki. No, według mnie troszkę delikatnie to wygląda, ale sam drążek jest wygodniejszy, bardziej precyzyjny, co uważam za bardzo duży plus. E, mamy tutaj od-, oddzielny przycisk do wideo, oddzielny do zdjęć, oddzielne pokrętło do gimbala, oddzielne pokrętło konfigurowalne. W Mini Trójce Pro było to pokrętło niby do zoomu. Podejrzewam, że tam chyba jakieś inne funkcje się jeszcze pojawiły. Początkowo był to tylko zoom. W Mavicu Trójce mamy możliwość skonfigurowania tego, że możemy zmieniać czas, przysłonę, e, czułość. W połączeniu z, jed-, z klawiszami funkcyjnymi możemy zmieniać, e, że bez przycisków funkcyjnych jest to na przykład przysłona, z funkcyjnym jest to, e, czas ekspozycji. Zaraz to pokażę. Dla mnie to jest najważniejsza rzecz w tym kontrolerze. Tak więc mamy tak, e, pokrętło, pokrętło. E, ja ustawiłem sobie tutaj przysłonkę, ale możemy sobie ustawić czas, I S O. E, pozostałe rzeczy tu mnie nie interesują, ale mogę pokazać, co my tu mamy. Dla mnie najważniejsze jest to. E, w połączeniu z C jeden i prawy, prawe pokrętło mamy, ustawiłem sobie zoom. Możemy to zrobić, e, możemy sobie ustawić też podobne rzeczy jak przy poprzednim przycisku. Tak więc, e, mamy pełną możliwość konfiguracji przycisków i pokręteł. E, oddzielnie pokrętło każde można przypisać jakąś funkcję. W połączeniu przycisk z pokrętłem też oddzielną funkcję. Tak więc ja sobie tak ustawiłem, że ustawiam sobie, e, prawym pokrętłem, e, bez naciskania klawisza, e, dwójki przysłonę, a jak nacisnę i pokrętło, to mam, e, czas ekspozycji. E, I S O ustawiam naciskając ekran. E, rzadziej korzystam z I S O, więc nie jest to dla mnie problem, że sobie kliknę w ekran i ustawię Przysłon-, czas, yy, przepraszam, czułość. Tak więc tutaj, a reszta robiona jest z pozycji pokrętła. Przysłonka zmienia się pięknie. Naciskam klawisz, kręcimy, zmienia się czas, bajka. E, naciskam klawisz C jeden, e, blokuję, odblokowuję ekspozycję, lewe pokrętło, e, lewe pokrętło gimbalem, góra, dół, kierujemy. Prawy, prawy funkcyjny klawisz zmienia zoom, obiektyw z szerokiego na tele, lewy blokuje, a miałem jeszcze, <laughs> tak więc możemy sobie dopasować do swoich potrzeb w zupełności. Tak więc dla mnie wielki plus. Ile tu mamy? Jeżeli chodzi o kierowanie dronem, czyżby się wyłączyło? Wyłączył mi się. Włączyliśmy. Kawałek polecimy sobie. Bardzo precyzyjnie możemy sobie sterować drążkami. O, wyłączyłem chyba. Przepraszam. Nagrywa się dalej. Nie wiem, czy nacisnąłem chyba. Piękny zachodek. Dobra. Wracamy.
Tak naprawdę w praniu wyjdzie jak ze stabilnością tego kontrolera. Tak więc to są moje pierwsze wrażenia z jego użytkowania. O, już się słoneczko nam chowa. Nie muszę dotykać. Ładnie sobie ekspozycję ustawiam, jak mi pasuje. I o to chodzi. <laughs> To jest dla mnie już bajer. Sam ekran świetny. Lądujemy. Zaraz przełączę się na tablet i zobaczymy, jak się będzie kierowało tam, sterowało dronem. Na tę chwilę lądujemy, rozłączamy i za chwilę wracamy.